Jak ci minął ostatni rok?
Ostatni rok był jak jazda kolejką górską. Wicemistrzostwo Polski, dzień później utrata pracy. Rio de Janeiro, namiot w Szkocji, trzy tygodnie na Sri Lance, Austria, Hiszpania, Grecja, remont mieszkania i ślub. Intensywnie? To dopiero rozgrzewka. Przede mną stoi mój prawdziwy Everest. Praca magisterska. Wiecie, jak to jest, kiedy masz do zrobienia coś ważnego, to nagle wszystko inne staje się ciekawsze. Tak właśnie powstaje ten film. Zamiast pisać, piszę scenariusz. Ale może właśnie on popchnie mnie na szczyt. Dziś jest szóstego sierpnia. Do czternastego muszę zakończyć zdjęcia, więc na zdobycie mojego Everestu mam osiem dni. Wykonalne? Zobaczymy. Wyruszamy z Katmandu. Pierwszy przystanek Base Camp. Wstęp, cel i zakres pracy. Spokojny oddech przed prawdziwą wspinaczką. Łatwe podejście, ale bez niego nie ruszymy dalej. Pierwsze większe podejście, ściana z literatury naukowej. Trzeba się w nią wgryźć, strona po stronie, aż do momentu, gdy w głowie zaczyna robić się tłoczno od cytatów. A najlepiej od razu spisać wszystkie źródła, bo powrót w to miejsce to jak ponowna wspinaczka po tej samej ścianie. Wyżej jest już tylko trudniej. Teraz czeka mnie analiza wyników. To moment, kiedy każdy wykres to kolejny krok w górę, a każdy wniosek to chwila złapania oddechu. Wysokość zaczyna być odczuwalna. Gdy jesteś już tak wysoko, zaczynasz widzieć więcej. Dlatego wracam do tego, co czytałem wcześniej. Porównuję, zestawiam, pytam sam siebie. Co to wszystko naprawdę znaczy? To etap, na którym wielu zawraca. Ja idę dalej. Ostatni obóz przed szczytem. Wnioski i podsumowanie. Wszystko, co zrobiłem do tej pory, musi się tu złożyć w jedną całość. A potem atak szczytowy. Streszczenie. To spojrzenie na całą trasę z góry. Postawienie tej ostatniej kropki. Każdy ma swój Everest, a ten jest mój.